Cześć, witam Was w drugim odcinku, w którym porozmawiamy sobie o, o najważniejszych rzeczach, jeżeli chodzi o inwestowanie w krypto, moim zdaniem, czyli o użyteczności i o fundamentach, czyli o dwóch naprawdę kluczowych czynnikach, które wpływają na to, czy nasza inwestycja A jest sensowna, B jest w stanie przetrwać em, w dłuższym terminie i C, czy daje nam taki spokój ducha. Jeżeli faktycznie wiemy, w co zainwestowaliśmy, to takie różne, wiecie, wahania, różne takie fluktuacje na tym rynku nie powinny nas jakoś przerażać, ponieważ skoro wiemy, w co zainwestowaliśmy, wiemy, gdzie wsadziliśmy pieniądze i wiemy, co może nas czekać w przyszłości, tak? Czyli wiemy, w co celujemy, w co celuje projekt, w który zainwestowaliśmy, to sprawia, że mamy, oczywiście to nie jest na sto procent, ale w dużej mierze mamy taki spokój ducha i, i patrząc nawet na takie sytuacje jak teraz, kiedy na przykład jedyny fundament, który faktycznie tworzył tą taką narrację Bitcoina, czyli to, że Bitcoin jest um, safe haven, czyli jest bezpieczną przystanią. Oczywiście jest jeszcze inny element, to jest jeszcze store of value, czyli po prostu taki magazyn wartości w czasie, czyli coś takiego jak złoto. Ale jest to również taka bezpieczna przystań, która, do której właśnie w sytuacji takich zawirowań, takiej niepewności ludzie będą chcieli uciekać. Tak jak do złota. No i nagle oczywiście była też, była też mowa o tym, że Bitcoin jest dużo lepszy od złota, no bo jest oczywiście łatwiej, można go łatwiej transferować, przenosić, jest tańszy w obsłudze, jakby nie patrzeć, jest bardziej przyjazny środowisku, bo nie trzeba go wykopywać w jakichś kopalniach i robić wielkich dziur w ziemi i tak dalej, tak? Natomiast um, chodzi tutaj o to, że ta jedna noga, na której to sto, na której stoi właściwie ten, ten, te, te, te fundamenty Bitcoina jeszcze, w sensie chodzi o ten sentyment, o to, o to jakie, jakie inwestorzy mają nastawienie i nastroje, upadła w tym momencie, ponieważ widzimy, co stało się teraz na Ukrainie, to co jest między Ukrainą a Rosją, to jakie to potężne zawirowania nam przyniosło na, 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 na wielu rynkach i ogólnie na całym świecie. I w momencie takiej naprawdę strasznej sytuacji okazuje się, że złoto zyskuje kilka procent nagle teraz, tak? Tam ponad dwa procent jakoś. Um, a Bitcoin spada. I wiecie, co jest w ogóle ciekawe w tym wszystkim? Jak um, oczywiście ten temat na Twitterze poruszyłem, to jest troszkę uboga forma takiego poruszania dyskusji, no bo jednak Twitter jest bardzo ograniczony w znakach, więc nie można się w pełni wyrazić, pełnej takiej ekspresji nie można tutaj dać tego, co się chce powiedzieć, więc dlatego nagrywam też ten filmik. Ale to, co mnie najbardziej tak zmartwiło w, w tym sentymencie, w tych wypowiedziach ludzi, które tam czytałem, to było to, że ktoś coś tam właśnie komentował, że ale się przejmujesz teraz, że tam, nie wiem, spadek siedem, osiem, dziesięć procent to jest normalne w krypto. Jasne, że tak. Ja nie mówię, że ym, będziemy się skupiać na tych wartościach, czy spadło dziesięć procent, czy spadłoby dwadzieścia procent, osiemdziesiąt procent, nie ma żadnego znaczenia, kompletnie żadnego znaczenia. Chodzi o sam fakt tego, że w tym momencie narracja o tym, że Bitcoin jest bezpieczną przystanią, po prostu legła w gruzach, ponieważ powinien zachować się dokładnie tak jak złoto, I przynajmniej nie spaść, tak? Przynajmniej nie spaść, przynajmniej utrzymać tą, tą swoją wartość. W idealnym takim przypadku oczywiście zachować się tak, jak, tak jak zachowało się, jak zachowało się złoto, czyli wzrosnąć złoto albo srebro. Srebro też oczywiście wzrosło, tak? I to nie jest kwestia teraz jakichś liczb, że teraz spadło, czy, czy oczywiście ktoś mówi, a tak, teraz to się jeszcze odbije, oczywiście, no tak, będzie odbicie, ja nie wykluczam, że nawet może nowe A T H zobaczymy niedługo. To nie jest naprawdę żaden problem, żebyśmy widzieli nowe A T H tutaj, tak? E, czyli nowe poziomy, maksymalne ceny, jeżeli chodzi o, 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 o Bitcoina. Nowe A T H jest oczywiście jak najbardziej możliwe, tylko że to by w tym momencie bardzo źle świadczyło o samym aktywie, jakim jest Bitcoin. Ponieważ jeżeli ktoś mówi, że to jest bezpieczna przystań, store of value, to store of value, bezpieczna przystań zachowują się dokładnie tak jak złoto, czyli że utrzymują mniej więcej to samo em, w przestrzeni czasu, tak? Utrzymują mniej więcej ten sam poziom, oczywiście będą tam rosły razem, razem z upływem czasu, ale tam nie ma takich wahań. Jeżeli są jakieś ogromne wahania rzędu, wiecie, rzędu, nie wiem, czterdzieści do pięćdziesięciu procent tam w ciągu kilku dni, to niezbyt dobrze świadczy o tym danym aktywie, no bo to znaczy, że jest to aktywo spekulacyjne, że w bardzo szybkim czasie można tą wartość wybić w górę albo zniszczyć, po prostu z, przydusić w dół, tak? Więc to, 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 to nie jest dobry jakiś tam taki, wiecie, wskaźnik do tego, że coś jest e, sensowne albo nie. I teraz pojawia się jeszcze inny problem, bo e, ktoś tam jeszcze też, też, też komentował, że dobra, tak jak tam Bitcoin w którymś roku spadł do, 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 do poziomów tam kilku tysięcy, a potem znowu odbił. I oczywiście patrząc w długim terminie, no tak, generalnie w długim terminie Bitcoin się fajnie zachowa, jeżeli popatrzymy ileś tam lat wstecz. No ale, ale pytanie, czy teraz tu o to, o to chodzi, bo jak ym, mówimy o kwestii, wiecie, zysków z inwestycji, no to Bitcoin się dużo słabiej zachował niż projekty różne, które zrobiły kilkakrotnie wię-, większe, większe wzrosty i zyski zaliczyły, e, niż zrobił to Bitcoin, tak? Od roku dwa tysiące dwudziestego na przykład, albo od roku tam, nie wiem, dwa tysiące piętnastego, tak? Są projekty, które zrobiły dużo więcej, więc jeżeli chodzi o kwestię zysków, no to ten argument, że, że Bitcoin dał super zarobić, jasne, jest, jest fajnym argumentem. Zgadzam się z nim, nie podważam tego absolutnie. Natomiast popatrzcie, że inne projekty też dały dużo pozarabiać, nie? A głównym, mówię, fundamentem Bitcoina było to, że to ma być store of value, to ma być coś lepszego, to miało być taki, powiedzmy, e, takie aktywo, które zastąpi złoto, tak? W przyszłości. No i jeżeli okazuje się, że, że przychodzi taki czas takiej niepewności, takiego, takiego stresu i, i to aktywo nie daje rady kompletnie, zachowuje się totalnie źle, totalnie słabo mu poszło teraz i ktoś dalej będzie tak podtrzymywał, no, że to, to, to oczywiście Bitcoin odbije, tak odbije. No ale ta narracja, która była budowana, ona już upadła w tym momencie. Bo to już jest któryś raz, kiedy mamy zamieszanie, kiedy mamy poważny problem na tych rynkach i Bitcoin po prostu nie spełnia swojej roli, nie daje rady spełnić swojej roli absolutnie. I, i, i ja mówię, tu jest problem fundament-, fundamentów, tak? Tu fundamenty zostały naruszone, trzeba mieć z tyłu głowy, że tutaj fundamenty zostały naruszone A nie... Yy, I nie ma znaczenia, że teraz Bitcoin spadł, oczywiście mówię, on może teraz wzrosnąć, on się może odbić, on może wzrosnąć dalej, tak? Nie wiemy, co się tam dalej wydarzy, nie, nie wiemy, jak ta, jak ta sytuacja się w ogóle dalej potoczy. Ale wiemy jedno, że Bitcoin nie zachował się tak, jak większość spodziewała się, że się powinien zachować, tak? Bo prawda jest taka, że od czasu jak Bitcoin powstał, no to byliśmy po kryzysie bankowym i nie było na świecie takiego poważnego, ale naprawdę poważnego kryzysu światowego, który by dotknął wszystko, tak jak był właśnie kryzys, kryzys bankowy w tamtym, w tamtym właśnie dwa osiem, dwa dziewięć i tamte czasy lekko później. I teraz jest, to właśnie był taki swoisty test dla Bitcoina i moim zdaniem Bitcoin oblał ten test po całości, no kompletnie oblał ten test. O, coś tu strzela. <laughs> Nie, akurat jestem daleko od Rosji, także nie powinno być problemów. E, dobra, wracając do tego, troszkę mi to wybiło teraz z rytmu. E, niestety, ja, ja, to nie jest tak, że, że ja się jakoś cieszę z tego powodu. Nie, mi też jest źle. Ja oczywiście od dwóch lat mówię o tym. Na, na, na Twitterze pisałem wielokrotnie, wchodziłem w dyskusję, różną polemikę na ten temat. No i wiecie, oczywiście byłem bardzo źle oceniany za to, że moim zdaniem Bitcoin nie jest tym, za, za kogo go inni biorą, tak? I teraz ta narracja zaczyna się powoli potwierdzać. Ja się nie cieszę absolutnie z tego. Zrozumcie mnie, że ja mam tak samo problem z tym wszystkim, bo wiecie, ja też, skoro mam portfolio jakieś zbudowane, to moje portfolio cierpi tak samo jak, jak, jak wszystko inne. To nie jest tak, że ja mam nagle jakąś, że nie wiem, jestem w jakichś projektach, które nie spadły, bo wszystko spadło. Nie ma się co oszukiwać, wszystko totalnie poleciało. Także um, no prawda jest taka, że to jest źle. Dla rynku to jest źle, dla, dla, dla inwestorów to jest bardzo źle. Ale mówię, warto się zastanowić i wrócić do tego filmiku pierwszego, który nagrałem. Czy wiesz, w co zainwestowałeś, czy znasz fundamenty, czy poświęciłeś czas, żeby zrozumieć koncept, żeby zrozumieć funkcjonowanie tego, gdzie trzymasz pieniądze. I niestety na ten moment Bitcoin, Bitcoin zawalił swój test, zawalił swój kluczowy test, bo to był test fundamentów, test użyteczności, którą miał. Bo pamiętajcie, że każdy projekt no musi mieć tą użyteczność, tak? Użytecznością może być na przykład to, że nie wiem, że jesteście w stanie zbudować wielki system międzynarodowych płatności, gdzie zrobicie na przykład przelew środków w ciągu tam trzech sekund i możecie zrobić kilka tysięcy takich transferów w sekundę. To jest użyteczność, tak? To jest użyteczność na przykład, że macie całą nową technologię, to jest użyteczność. Ale użyteczność może być na przykład też taka, jak, jak mają takie tokeny na przykład jak Dogecoin, tak? On też ma swojego rodzaju, oczywiście ta użyteczność jest śmieszna, ale ona jednak jest. Bitcoin też ma tą użyteczność na zasadzie takiej, że jest numerem jeden, czyli jest rozpoznawalny, ma ten taki hype zbudowany wokół siebie po prostu, tak? Jest marką jak gdyby sam w sobie, bo jest bardzo rozpoznawalny na tle innych kryptowalut. Plus użytecznością, tą tak zwaną użytecznością było właśnie to mityczne, jak się teraz okazuje, safe haven, czyli ta bezpieczna przystań, którą Bitcoin miał być, tak? Jeszcze został jak gdyby powiedzmy ostatni bastion tego, tej użyteczności i tym bastionem jest Store of value. Na razie store of value jak gdyby jest bronione, no bo jak wiadomo, jak ktoś zainwestował pięć lat temu, no teraz jest na plusie, czyli ten tą swoją wartość utrzymał i powiększył nawet jeszcze, tak? Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę różne regulacje, które są jeszcze są, są na horyzoncie, jakby nie patrzeć, teraz to, co Parlament Europejski tam rozważa, czyli tam zakazanie proof of work, czyli tych projektów opartych na proof of work, no czyli generalnie tych głównych, no Bitcoin i Ethereum, tak? Dwa te główne projekty, które są oparte o proof of work. Um, czy Ethereum zdąży się zmigrować na proof of stake? Nie sądzę, bo już migrują się kilka lat i praktycznie dalej ani widu, ani słuchu na ten temat i, i, i praktycznie nie ma większych takich perspektyw, żeby to się, żeby to się, to się zrobiło, tak? Także jest, są to bardzo ciekawe wydarzenia i myślę, że warto teraz to wszystko obserwować i zwracać właśnie na to uwagę i warto rozważać i dalej do tego pytania wracać. Czy znasz fundamenty projektu, w który zainwestowałeś, czy wiesz na pewno, w co zainwestowałeś? Także w tym słonecznym, pięknym dniu, ale w złym dniu dla krypto, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Na razie, cześć.